Coś tam piska. No. Jak tutaj podejść? Kiedy obie strony w strachu, i ja, i one. Biała. Weź się odsuń, co? Czarno na białym widać, że będzie problem. Ja ci tak tylko troszeczkę tak. Oj, tam cię tylko odsunę, no. Dziobniesz mnie? No weź, o Jezu. No weź, byś tylko trochę wstała. Tyłek ruszyła. O, tu nic nie piska. I tu? No tu weź. No tam. Tylko się podnieś. Kurczę, tu nic nie widać. To co tu? Jezu. Ile wyście tu nagromadziły, ludzie. O tam. Tam. Nie, tam twoja noga jest. To co? Co tu piska? No kurde. Dobra, no nie denerwuj się. Bo tu jest nadklute. O Jezu. Dobra, już Jezu. No. Tu jest jakiś kaczaczek. Się wydobywa. Chyba. Dobra, idę. Idę sobie. Idę. Idę. O, on to piska. Co się wydobywa. Idę. Idę. Nie ingeruję już w proces wykluwania. Aż ja myślałam, że wy macie mniej tych jajek. Aż się tam nazbierały. Chyba ukradły coś jeszcze w międzyczasie. Ja już wam tak nie pozwolę się ze stadem integrować w przyszłości. No. Dobra. No. Siadaj, czarna, i grzej z powrotem tam. Jedziesz. No idź. A ty sama będziesz wiedzieć, co masz robić. Dobra. Klują się. Niemniej jednak.